Tego kurwa dziewiątego maja też nie było co bać. Mówili, on na pewno przed dziewiątym maja coś zrobi, na siłę coś zdobędzie. Zło. Chuja zrobił. Przemówienie ogłosi mobilizację, chuja ogłosił, bo się kurwa boi ogłosić mobilizacji. Chuja zrobił, o, o ten, o Naddniestrzu nic nawet nie powiedział. Nic, tylko o, my tu na Ukrainie walczymy troszeczkę i odwołali. I słuchajcie, to jest najlepsze, bo jest parada wojskowa we wszystkich dużych miastach Rosji i odwołano y, pokazy lotnicze ze względu na złą pogodę. I są memy, wszędzie pogoda, wszędzie pełne słońce, nawet chmur nie ma. Odwołali ze względu na złą pogodę. Ja myślę, że odwołali ze względu na kurwa opady helikopterów i myśliwców nad Ukrainą częste, rosyjskich kurwa, bo pospadały zestrzelone. Ze względu na te opady chyba odwołali. W ogóle żadnych samolotów nie było pokazów. No dlatego mówię, nie ma się go kurwa. Zacytuję Morawieckiego. Widzę, że się już coraz mniej boimy tego Putina i bardzo dobrze, bo on już jest w odwrocie, jak mówił o pandemii. Także stary, wystraszony kurwa dziad nic nie powiedział, nic nie zrobił nowego. Jebać.